Cześć kochani!
Witajcie na kanale.
O Matko i Córko.
Dzisiaj nagrywamy dla Was odcinek. Nie wiem, czy wiecie, czy nie wiecie, czy już przeczytaliście sobie tytuł. Otóż teraz nagrywamy Wam ulubieńców miesiąca. Nie nagrywamy tych ulubieńców tej serii co miesiąc, tak systematycznie, ponieważ nie zawsze mamy Wam co pokazać, coś polecić.
Nie mamy swoich ulubieńców, ani nic na siłę.
Tak. Ale tym razem kilka takich ulubieńców, kilka takich rzeczy, którymi się chcemy z Wami podzielić, zaproponować. Kilka takich rzeczy mamy, więc Wam ten odcinek nagrywamy. O, tak, tak. <laughs> No i ja może zacznę od tego, że pierwszym artykułem tak jakby musimy się podzielić, ponieważ właściwie kupiłam to sobie ja, a jeszcze powiem, że wszystkie te rzeczy, które Wam dzisiaj pokażemy, kupiłyśmy w internecie, także zostawimy Wam też linki w opisie, żebyście sobie mogli ewentualnie więcej rzeczy poczytać, bo nie zawsze może wszystkie wiadomości Wam przekażemy, także w tych linkach znajdziecie wszystko, czego będziecie potrzebować. I zacznijmy już. Ten kremik, właściwie te dwa kremy kupiłam sobie ja, ponieważ nie doczytałam, że ten kremik, aha, właściwie są to kremy MincerPharma, obydwa. Jeden numerek 602, drugi numerek 601 i oba kupiłam dla siebie, ponieważ nie doczytałam, że ten kremik 602 może być stosowany i na dzień, i na noc. Ja myślałam, że ten będę stosować na noc, a ten na dzień. Później doczytałam, że ten kremik 602 dla cery suchej może być stosowany i na dzień, i na noc. Więc wtedy Paulina mi zakosiła ten na dzień. <laughs>
Byłyśmy nad morzem i moja skóra była opalona, co za tym idzie sucha, potrzebowałam jakiegoś takiego, wiecie, nawilżenia, odżywienia, dlatego też ukazała mi krem, ponieważ żadnego przy sobie wtedy nie miałam.
Tak, takiego super nawilżającego, o fajnej konsystencji.
Nawilżającego. No i dobrego pod podkład.
Tak, mój kremik to jest krem, który można stosować, jak już wcześniej powiedziałam, na dzień i na noc. Jest on przeciwzmarszczkowy. Pięknie pachnie. W ogóle ten krem tak cudownie pachnie.
Tak tak egzotycznie.
Tak cytrusowo. <laughs> No. Ten twój też, prawda?
No, <clears throat> tak. Ale mój jest bardziej pomarańczowy niż twój. Znaczy taki cielisty, no.
Mój jest żółty. No, mój jest żółty. Ten krem ma taką masełkową konsystencję, jest taki dość gęsty, ale bardzo fajnie się wchłania.
Szybciutko.
I od razu nawilża.
I nie pozostawia właśnie takiego tłustego filmu. Ja nie lubię, jak potem przyjadę sobie ręką, dłonią po twarzy i ona jest taka dalej tłusta. Tego w tym kremie nie ma. Producent zapewnia także, że działa przeciwzmarszczkowo, ujędrniająco. Ja mu wierzę, także ja ten kremik mogę Wam polecić. To znaczy ja ten kremik mogę polecić dla wszystkich mam, które nas oglądają, ponieważ jest to krem przeciwzmarszczkowy, a wiadomo, że młode osoby kremów przeciwzmarszczkowych nie potrzebują.
Ale jeżeli chcecie dobrego nawilżenia, to myślę, że możecie skorzystać.
Z tego Twojego kremu 601.
Tak, tak, 601, bo on jest do wszystkich typów cery. Ja mam tłustą i mi też się sprawdza.
No i te kremy właśnie nie mają jakiegoś tam limitu wiekowego, także każdy może używać. Kochani, jak zauważyliście, w poprzednim haulu zakupowym pokazałyśmy Wam kilka rzeczy właśnie w kolorach takiej zgniłej zieleni, zieleni, takiej wojskowej zieleni. Takie kolory właśnie nam się teraz podobają. Dużo nowych ubrań mamy w tym kolorze. Nawet sobie zakupiłam lakier hybrydowy właśnie w takim zielonym kolorze, żeby pasował nam do wszystkiego. Doszły nam dzisiaj kurteczki w takim kolorze na jesień. Też Wam za niedługo pokażemy. No i potrzebowałyśmy jakiejś biżuterii w tym kolorze. Więc na stronie pakamera.pl wybrałyśmy sobie taką fajną bransoletkę. Na tej stronie jest naprawdę bardzo dużo bransoletek. Same miałyśmy problem, którą wybrać, ponieważ różnią się kolorami, w ogóle wzorami, zawieszkami. Można mieć zawieszki takie dedykowane. My właściwie mamy, o, tą bransoletkę też mamy z tej strony. Ja mam taką samą, na snapie chyba Paulina pokazywała. Paulina ma z serduszkiem córka, a ja mam z serduszkiem mama. Więc na tej stronie jest naprawdę bardzo dużo różnych bransoletek, ale ta jest na przykład wykonana z naturalnej skórki i nie kosztowała jakoś tak bardzo dużo. Ona coś około 50 zł, także nie jest to jakaś tam wygórowana kwota. No i co? I właściwie...
Z taką zawieszką, koniczynką. Mam nadzieję, że będzie mi przynosić szczęście na sprawdzianach.
Poza tym te bransoletki były zapakowane w taki naprawdę bardzo fajny sposób. Były tam ulotki, jakieś specjalnie dla nas dedykowane informacje. Także naprawdę, naprawdę duży plus za samo wysłanie.
Fajna paczuszka!
Fajna paczuszka, dokładnie.
Co mamy tam dalej, kochanie? Kremik.
Tego kremu CC z Tołpy używałam w sierpniu, ponieważ nie chciałam na siebie nakładać żadnej maski, fluidy w ogóle poszły w niepamięć na ten czas. Chciałam właśnie wyglądać tak naturalnie, nie chciałam nakładać na twarz właśnie niczego ciężkiego, chciałam w te wakacje po prostu swoją twarz zregenerować, tak odżywić, no to samo co z tym kremem, tak? Po prostu chciałam mieć takiego nowego powera, można tak powiedzieć. Dbałam o siebie bardzo przez ten czas, bardziej niż w roku szkolnym, ponieważ miałam dużo, dużo czasu. I ten krem pomógł mi odżywić skórę i przede wszystkim wyrównać koloryt, ponieważ mam trochę popękanych naczynek, wiadomo, że moja skóra jest taka, że widać gdzieniegdzie jakieś wypryski i tak dalej, dlatego też używałam tego kremu, bo po pierwsze właśnie nie był ciężki, po drugie krył i po trzecie odżywił moją skórę.
I nawilżył na pewno, bo takie kremy zazwyczaj też nawilżają.
Tak, dokładnie. No a że jestem od sierpnia zwolenniczką kremów CC, tego używałam. I też w paczuszce dostałam, znaczy w paczuszce, w pudełeczku była też taka próbeczka, też kremu do twarzy, także jeszcze nie miałam okazji go wypróbować, ale mam nadzieję, że zdążę. Przed rokiem szkolnym.
No i jeszcze coś pokaż swojego.
Znowu ja? No dobra, to pokażę Wam teraz worek, który zamówiłam na stronie Heavy Duty. To jest worek z Vansa. Teraz bardzo do mody weszły właśnie, weszło noszenie worków zamiast plecaków. Na snapie pokazywałam, że przyszła do mnie paczuszka właśnie z Vansem, także to był ten worek. Ma dwa kolory, jeden właśnie czerwono-biały z przodu i drugi granatowo-biały z tyłu. Wzorek jest taki jak na bandamkach. Bardzo mi ten worek właśnie przypomina bandamę. Zabieram go ze sobą, gdy idę na zakupy, gdy się po prostu gdzie idę gdzieś ze znajomymi, niekoniecznie jak jestem ubrana w sukience, tak jak teraz. Musiałam wstać, żeby pokazać Wam swojego ulubieńca. Szukałam sukienki układającej się w literę A. Znalazłam na stronie internetowej moodo. Ona jest taka niby elegancka, ale jednak nie. Ubieram ją i do trampek, i do takich butów na koturnie, do jakichś balerin. Byłam w niej na urodzinach u cioci, byłam w kościele, tak więc jest to sukienka taka wyjściowa. Nie na dwór, żeby polatać ze znajomymi gdzieś po mieście, ale też myślę, że nie na rozpoczęcie roku szkolnego. Myślę, że właśnie urodziny, imieniny, jakieś święta, czy takie bardziej wyjściowe okazje będą idealne dla niej.
I nasz ostatni ulubieniec, właściwie mój, paletka cieni do powiek firmy Mua. Ci, którzy śledzą nasze odcinki tak systematycznie, wiedzą, że właśnie taką paletką już się malowałam, już ją pokazywałyśmy w odcinku, jaki to był odcinek? Makijaż jedną marką? Tak, tak, to był taki odcinek.
Bardzo mi przypadły do gustu. Te cienie w ogóle są naprawdę bardzo dobrze napigmentowane, nie osypują się. Świetnie mi się z nimi pracuje. Ja, wiecie, nie robię jakichś tam bardzo dużych makijaży, jakichś tam profesjonalnych, ale właśnie na taki codzienny użytek, taki zwykły użytek są znakomite. I mogę je naprawdę polecić. I to wszystko, tak?
I to tyle. Tak.
Wszystko, kochani. Pokazałyśmy Wam wszystkich ulubieńców ostatnich 2 miesięcy w sumie, tak? Bo 2 miesiące temu nagrywałyśmy ostatnio ten odcinek.
Ale w sumie moim kolejnym ulubieńcem jest na pewno ten stoliczek.
Ten kącik, ten kącik.
Wczoraj, ja go robiłam wczoraj. Po prostu kupiłyśmy tego kwiatka. W ogóle nie było w planach, że on tutaj będzie stał. On się znalazł sobie przypadkowo, ale w połączeniu z tymi kulami. I dzisiaj dołożyłam do tego te świece, po prostu wygląda to cudownie. Ja tutaj dałam sobie jeszcze dywanik i ja tu mogę siedzieć. Po prostu taką dobrą energię wytwarzają te kwiaty i te świeczki razem z tymi kuleczkami, cudownie.
Tak, jeszcze jakąś osłonkę byś musiała sobie kupić na tą doniczkę.
Tak, bo jeszcze nie mam.
Także nie zwracajcie uwagi na tą doniczkę. Udawajcie, że jej nie widzicie.
No bo to było wczoraj, nie zdążyłam, tak?
Jeżeli macie jakieś produkty, które chcecie nam polecić, to oczywiście możecie pisać w komentarzach. My wszystkie komentarze czytamy.
O swoich ulubieńcach też z chęcią poczytam.
O Waszych ulubieńcach.
Tak, o waszych ulubieńcach też z chęcią poczytam.
A jeżeli filmik Wam się spodobał, to oczywiście łapkujcie, łapeczki w górę. Jeżeli nas jeszcze nie subskrybujecie, to zróbcie koniecznie, wtedy będziecie na bieżąco.
I nie przedłużając, kończymy.
Pa, pa, kochani.
Bajo!